Cześć! Dla tych, co się jeszcze nie znamy, ja mam na imię Zygmunt, a dziś zajmiemy się datą i czasem w kwerendach w programie Microsoft Access. Jest to kolejny film z serii. Do wcześniejszych materiałów link w opisie filmu. Do poprzedniej bazy dołożyłem jedną tabelę pod tytułem Czas. W niej w jednej kolumnie mam datę, a w drugiej godzinę. Potrzebne nam to jest, ponieważ na początku musimy sobie uświadomić, jak Access przechowuje czas. Może pamiętacie to z Excel, ale pewnie nie wszyscy. Przejdźmy jeszcze na widok projektu. Ja tu datę i godzinę mam zapisaną jako liczbę. Mógłbym te formaty tu zmienić i od razu zapisać to w odpowiedni sposób, ale wtedy trudno byłoby to zrozumieć. Zwróćmy uwagę, że przy godzinie w tym miejscu mam rozmiar pola podwójna precyzja. Podaję Wam to, bo gdybyście sami pisali, a program sam Wam by zaokrąglał liczby do całkowitych. Widzimy, tu w dacie są liczby całkowite. Zmieńmy teraz w kwerendzie to na datę, czyli tak jak się zapisuje od razu standardowo. Wchodzę w projekt kwerendy, wybieram tabelę czas i następnie podaję pole data. W polu obok przerobimy to na datę. Musimy użyć do tego funkcji. Najpierw piszemy alias, data po zmianie, dwukropek, cdata w nawiasach zwykłych i kwadratowych data. Uruchamiamy naszą kwerendę. Pierwszy wiersz jest niepożądany, bo tu powinna być data trzydziestego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Widzimy to lepiej przy jedynce. Przy takiej operacji na zero mu się miesza. Zmieńmy to na dwa. Idea jest taka, że dniem zero jest właśnie ten trzydziestego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Każdy dzień później to liczba wzrasta, a dzień wcześniej maleje. Tak jak to widzimy przy minus osiem. Zapiszmy tą kwerendę i przejdźmy do godziny, czyli kreator kwerend, dodajemy czas i następnie godzinę. Teraz użyję konstruktora wyrażeń, którego omawiałem w poprzedniej lekcji, czyli prawy klawisz myszy i konstruuj. Wybieramy funkcje wbudowane, funkcję daty i godziny, ale byśmy też znaleźli to w konwersji. Wybieram tą samą funkcję i tu podajemy godzinę. Uruchamiamy i widzimy zapis. Przejdźmy teraz do tabeli czas i zapiszmy liczbę większą od jeden. Teraz jak uruchomimy taką liczbę, to mamy i datę, i godzinę. Przejdźmy teraz jeszcze do widoku S Q L. Widzimy tu standardowy zapis. Tu wystarczyłaby sama godzina, bo używamy tylko jednej tabeli. Drugą mamy naszą funkcję z aliasem i oczywiście from z tabeli czas.
Zapiszmy to jako godzina. Teraz zróbmy to trochę w drugą stronę. Stworzymy nową kwerendę, ale teraz na podstawie kwerendy data. Dodamy pole data po zmianie. Teraz chcę wyciągnąć datę do trzech różnych kolumn. W jednej rok, drugiej miesiąc, w trzeciej dzień. Mogę użyć do tego konstruktora, ale ja wpiszę to ręcznie, pomagając sobie kopiowaniem. Używam funkcji year, month, day. Uruchamiamy. Widzimy, jak ładnie nam to wyciągnęło. Zapisujemy to jako data dwa. Teraz zrobimy nową kwerendę, dodając do niej kwerendę, którą właśnie zrobiliśmy. Dodamy pola rok, miesiąc i dzień. Teraz użyjemy konstruktora funkcji wbudowanej z daty, godziny, DateSerial. Jak się domyślacie, podobnie byłoby z godziną. Wtedy trzeba użyć po prostu funkcji TimeSerial. Ja tu podam nasze pola, czyli rok, miesiąc i dzień. Uruchamiamy i widzimy, jak nam ładnie zadziałało. Do czasu jest analogicznie, więc to pominiemy. Przejdźmy jeszcze do widoku S Q L. Mamy pobrane najpierw nasze trzy pola, później funkcję z parametrami i from z naszej kwerendy. Na tym wstęp zakończymy i przejdziemy dalej. Zrobimy teraz kwerendę na podstawie już naszej tradycyjnej bazy danych. Uruchamiamy kreator kwerend. Z tabeli klienci weźmiemy imię i nazwisko. Z tabeli wypożyczenia datę wypożyczenia i datę oddania. Dla sprawdzenia uruchamiamy, jak wygląda. Mamy nasze potrzebne dane. Wróćmy do widoku projektu. Teraz ustawię w kryterium równa się dwadzieścia osiem kropka zero dwa kropka dwa tysiące dwadzieścia. Chcę, żeby tylko z taką datą się wyświetlały rekordy. Uruchamiamy i sprawdzamy. Wszystko się zgadza. Jak wrócimy do widoku projektu, to widzimy, że datę mamy w hashtagach, ponieważ taki jest prawidłowy zapis. Zmienię tu, że wszystkie daty mniejsze od dwudziestego lutego i uruchomię. Widzimy, że działa. Więc wracamy do widoku projektu i wybieramy teraz zakres. Używamy do tego between. Podaję pierwszą datę, następnie end i drugą datę. Uruchamiamy i sprawdzamy. Podobne rzeczy już ćwiczyliśmy, więc pewnie pamiętacie. Zobaczmy tradycyjnie jeszcze widok S Q L. Select to wiadomo. W from mamy połączone dwie tabele i ustawione powiązanie między nimi. W where mamy jeszcze wyrażenie. Widzimy, że zapis daty jest w slashach zamiast znakiem kropki.
Wróćmy teraz do widoku projektu. Skasujmy nasz warunek. Teraz pokażę, jak zmienić to na datę długą. Powiększę sobie kolejne pole i wpiszę najpierw alias data długa dwukropek. Teraz nazwa funkcji, czyli format. Wewnątrz podaję dwa argumenty. Pierwszy to nazwa pola, a drugi w cudzysłowach nazwa formatu po polsku. Data długa. Uruchamiamy i sprawdzamy, czy się udało. Widzimy długi zapis, bo jak napisaliśmy, przy krótkim zapisie byłoby tak jak w oryginale. Wróćmy do widoku projektu. Tu zamiast długa data można ustawić sobie zapis przez R R R R. Jeżeli wpisałbym cztery razy M, to byłaby długa data, dwa razy to krótka, piszemy trzy razy M i dwa razy D. Uruchamiamy i zobaczmy, jak działa. Teraz zobaczmy jeszcze funkcję now i date. One nie przyjmują parametrów, dodam tylko aliasy. Zrobię każdą w osobnej kolumnie. Jak już mamy, to uruchomimy. Widzimy efekt. Jedna zwraca nam aktualną datę, a druga datę wraz z aktualną godziną. Teraz zrobimy nową kwerendę i dodamy datę. Tu dodamy data po zmianie. Teraz chciałbym, żebyście zobaczyli, jak do obecnej daty dodać określoną liczbę dni czy to miesięcy. W tym celu pomożemy sobie konstruktorem wyrażeń. Standardowo przechodzimy do data godzina. Dalej mamy taką funkcję DateAdd. Tu mamy trzy parametry. Pierwszy interwał podajemy, czy zmieniamy dni. To będzie w cudzysłowach d. Jeżeli miesiące, to m. Następnie podajemy, o ile takich dni czy miesięcy ma się zmienić data. Jeżeli podamy liczbę ujemną, to nam odejmie. Dodajmy dwa wyrażenia, żeby to sprawdzić. Jak już mamy, to uruchomimy, żeby zobaczyć nasz efekt. Widzimy, że tu nam dodało miesiące, a w drugim odjęło dni względem pierwszej kolumny. To może jeszcze na koniec obliczymy różnicę dni od tej daty do dziś. Wracamy do widoku projektu i może tym razem ręcznie wpiszemy. Najpierw alias, różnica dni, dwukropek. Funkcja się nazywa DateDiff. Teraz podobnie. Najpierw zrobimy interwał, wpiszemy, że ma liczyć dni. Teraz ustawimy datę, czyli naszą kolumnę.
Teraz jako kolejny parametr wpiszemy funkcję, o której wspominałem, date, która zwraca obecną datę. Jak wszystko napiszemy, to możemy uruchomić i sprawdzić. Jak widzimy, funkcja prawidłowo zwróciła różnicę dni. Przejdźmy teraz jeszcze do widoku S Q L. W select mamy wpisane te funkcje. Na późniejszym poziomie będzie pewnie łatwiej i szybciej pisać w S Q L. Przerobiliśmy już podstawowe rzeczy związane z datą i godziną. Do pozostałych kwerend wrócimy w następnym filmie. Dziś to wszystko. Ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Jak się podobało, daj łapkę w górę i suba. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!